Witam. Na samym początku chcę tylko powiedzieć, że Valorant już chyba nigdy nie będzie taki sam, ponieważ dostajemy zmiany dosłownie każdego agenta i w większości są to nerfy. Mamy zmiany wszystkich broni, mamy nowego agenta wyłączającego umiejętności, generalnie rework giery. Zapraszam do obejrzenia zmian w patchu 3.0. Na samym początku chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że gram obecnie w turnieju Twitch Rivals o 150 tysięcy dolarów w Valorancie. Reprezentuję Polskę wraz z Terpem, MLA-tem, Lotarem oraz Jaocinem. Nasze następne mecze gramy już w środę o 13, więc zapraszam do kibicowania na Twitch TV nsane7331. Pierwsza zmiana, jaką dostajemy, to jest zmiana tycząca się dosłownie wszystkich agentów, jeżeli chodzi o ich umiejętności. Zamiast kumulować ładunek co rundę, popisowe umiejętności zapewniają teraz minimum jeden ładunek na rundę. Przykładowo, jeśli wasza umiejętność popisowa ma dwa ładunki i na koniec rundy zostaje wam jeden ładunek, nie utrzymacie dodatkowego ładunku. Czyli te ładunki już się nie będą stakowały z waszych umiejętności z rundy na rundę. Zawsze jak dostajecie jeden ładunek na początku rundy, to nieważne ile umiejętności macie na koniec rundy, to ten ładunek będziecie mieli jeden. Czyli zakończycie rundę z jednym ładunkiem, to nie dojdzie wam drugi, po prostu będziecie mieli dalej jeden. I dodatkowo ładunki otrzymane z czasów odnowienia są zawsze tymczasowe. Dodatkowa zmiana, jaką mamy, tyczy się flashów. Wizja wraca szybciej w trakcie znikania wszystkich błysków, czyli teraz będziecie mogli robić taką mechanikę, że rzucacie sobie flasha i od niego się odwracacie, bo jak jesteście do niego plecami, to ten flash będzie znikał dużo szybciej niż znikał w aktualizacjach poprzednich, czyli obecnie w Valorancie oficjalnie są możliwe pop flashe i odwracanie się od flashy będzie również dużo łatwiejsze. Dobra, jeżeli chodzi o ogólne zmiany, to wszystko. Teraz przejdziemy do zmian poszczególnych agentów. A jest ich <laughs> naprawdę sporo, bo każdy agent się dosłownie zmienił. Jeżeli chodzi o Astrę, jej puls nowej, czyli umiejętność Q, wydłużono czas odnowienia z 12 sekund do 25 sekund. Studnia grawitacyjna, czyli przycisk C, wydłużono czas odnowienia z 12 sekund do 25 sekund, ale za to, żeby zrekompensować te zmiany, reworka dostała jej pasywka i jej generalnie przycisk X, czyli postać astralna. Pierwszą taką ciekawą zmianą jest to, że gwiazdki stają się nieaktywne, gdy są umieszczane w trakcie fazy zakupów, czyli możemy rozstawić gwiazdy przed jeszcze rozpoczęciem rundy i przeciwnicy tych gwiazd nie będą widzieć pod swoimi nogami, czyli możemy przygotować cały setup, zanim się jeszcze runda zacznie i jednocześnie wszystkie gwiazdy się pojawią po rozpoczęciu rundy. To będzie niesamowicie ułatwiało sprawę, jeżeli chodzi o robienie setupów, bo obecnie grał się Astrą tak, że jak się zacznie runda, dopiero po kolei wszystkie te gwiazdy rozstawiacie, a tak już możecie je rozstawić, bo przeciwnicy nie będą ich widzieć. Na samym początku oczywiście, po zaczęciu rundy już będą. Po zniknięciu barier gwiazdki ładują się przez 1,4 sekundy, a następnie stają się aktywne i możliwe do użycia. Teraz, gdy Astra należy do drużyny atakujących, może zobaczyć lokację Spike'a w postaci astralnej. Ten widok nie jest animowany, więc nie zapewnia dodatkowych informacji o stanie Spike'a. Jeżeli chodzi o zmiany, również zmniejszono ilość zapewnianych ładunków umiejętności popisowej z 2 do 1.
Oraz zmniejszono koszt gwiazdek z 200 do 150 kredytów. Czyli dostajecie jedną gwiazdkę mniej co rundę, zazwyczaj dostawało się dwie gwiazdki co rundę za darmo, teraz dostajecie jedną, ale za to każda gwiazdka jest o 50 kredytów tańsza, więc overall wyjdzie to raczej na plus, mi się wydaje. I to wszystko, jeżeli chodzi o Astrę, wydaje się, że będzie dużo płynniejsza po prostu do gry po tych zmianach. Pan Breach. I tutaj, jeżeli chodzi o Breacha, wreszcie dostajemy nerfy flashów, na które wszyscy tak bardzo czekali. Zaczniemy właśnie od rozbłysku, czyli od jego flasha na przycisku Q. Zmniejszono maksymalną liczbę ładunków z 3 do 2, czyli od teraz będziemy mieli dwa flesze, tak jak było to kiedyś w rozgrywce. Zwiększono koszt z 200 do 250 kredytów oraz zmniejszono prędkość pocisku z 2500 jednostek do 2000 jednostek, czyli nie dość, że szybciej możemy zareagować, to ma mniej fleszy i są one droższe. Brawo, Riot. Jeżeli chodzi o umiejętność E, czyli uskok, skrócono czas pełnego naładowania z 1,5 sekundy do 1 sekundy, zwiększono szerokość z 600 jednostek do 750 jednostek, przepraszam. Skrócono czas przygotowania z 1,3 sekundy do 1 sekundy, wydłużono czas trwania ogłuszenia z 3 do 3,5 sekundy, skrócono czas odstawienia po użyciu z 1 do 0,7 sekundy, wydłużono czas odnowienia z 35 do 40 sekund, czyli w ogromnym skrócie, jeżeli chodzi o E, to tąpnięcie szybciej się ładuje, jest większe, ale je po prostu rzadziej mamy, czyli overall taki dość spoko, wydaje mi się, buff. Bardzo ciekawa zmiana jest na umiejętności C Breacha, czyli wstrząs wtórny, czyli to, co zadaje obrażenia. Teraz powoduje aż 3 wybuchy, spośród których każdy zadaje 60 punktów obrażeń, obrażenia się nie zmniejszają, a przerwy między wybuchami trwają 0,6 sekundy. Wcześniej oczywiście C Breacha zadawało po prostu jeden wybuch, który brał 150 HP, czyli zabijał was na hita. A teraz będą trzy wybuchy po 60 obrażeń, czyli razem będą dawały 180 przy trzech trafieniach, ale wiadomo, jak dostaniemy pierwsze trafienie, mamy czas na ucieczkę przed tym. Jeżeli chodzi o samo działanie, zwiększono promień eksplozji z 260 do 300 jednostek, skrócono czas odnowienia po użyciu z 1,1 do 0,9 sekundy i zwiększono koszt ze 100 do 200 kredytów. Czyli overall wydaje mi się, że dość spoko zmiany, jeżeli chodzi o umiejętność, ale najciekawsze zmiany są, jeżeli chodzi o Ultimate Breacha, bo zwiększono szerokość wszystkich wybuchów do wartości, jaką do tej pory miała jedynie ostatnia eksplozja, czyli do 2300 jednostek, czyli teraz X nie będzie takim trójkątem, czyli tylko będzie normalnym prostokątem, przez co używając Ultimate'a Breacha będziecie mogli zająć dosłownie całe site'y ultując, nie będzie to szło się takim trójkątem do góry i się rozszerzało im dalej, tylko będzie szerokie od samego, ten ult będzie szeroki od samego początku, więc overall zmiany Breacha bardzo fajne, nerfią flesze, żeby aż tak nie polegał już na fleszach, a buffują wszystkie inne umiejętności, żeby właśnie na nich dużo bardziej się opierała ta postać. Następnie zmiany Brimstone'a, bardzo proste, Q podpalacz, zwiększono koszt z 200 do 250 kredytów i tyle.
Jeżeli chodzi o Cyphera, również bardzo proste zmiany. Jego ultimate po prostu będzie kosztował jeden punkt mniej, czyli buff. Następnie przejdziemy do Jetki, bo te zmiany są ciekawe. Generalnie dość duży nerf, a jaki? Zobaczcie. Jeżeli chodzi o umiejętność pod przyciskiem Q Jetki, czyli ten podskok prąd wstępujący, to się nazywa, zwiększono koszt po prostu ze 100 do 150 kredytów, czyli drożej będziecie skakać. Kolejna zmiana jest niesamowicie akurat ważna, ponieważ jej E, jej dash, czyli pomyślny wiatr, nie będzie już niszczył potykacza Cyphera. Jetka była głównie używana na site'ów do przedaszowania przez trapy Cyphera i zajęcia przestrzeni dla drużyny oraz zdobycia informacji przed wdaszowaniem smoka, gdzie kto może stać. Teraz trapy Cyphera będą ponownie zatrzymywały Jetkę, tak jak było to kiedyś w grze. Dobra, następnie jeżeli chodzi o jej smoki, czyli zasłona chmur, zwiększono koszt ze 100 kredytów aż do 200 kredytów na każdym pojedynczym smoku, czyli teraz cały kit Jetki będzie bardzo, naprawdę bardzo drogi. Nie dość, że E nie niszczy trapów Cyphera, to jeszcze Q jest droższe o 50 i C, czyli smoki są droższe aż o 100 każdy, czyli overall 300 droższy setup będzie, plus 2 razy 50, czyli 400 droższe będzie kupienie wszystkich umiejętności Jetki niż było dotychczas. No, to jest mocny nerf. Jeżeli chodzi o Ultimate'a Jetki, również zwiększono liczbę wymaganych punktów ulta z 6 do 7. No i Jetta, biorąc pod uwagę, że dostajemy również agenta KAY/O w tej grze, ogromny nerf, bo przykładowo umiejętności KAY/O mogą wyłączyć po prostu tego Ultimate'a Jetki, więc Jetka boli, boli. Następnie zmiany Killjoy, bot alarmowy pod przyciskiem Q, wydłużono czas odnowienia po podniesieniu z 7 aż do 20 sekund. Jeżeli chodzi o działko pod przyciskiem E, również wydłużono czas odnowienia po podniesieniu z 10 do 20 sekund. No te nerfy są akurat ogromne, jeżeli chodzi o rotowanie i zmianie pozycji swojego setupu. Dalej! Nasz pan biedny Omen, który jest nerfiony przez Riot na każdą stronę. Po pierwsze, jego flash, czyli paranoja. Tutaj akurat buff, zmniejszono je koszt flasha z 400 do 300 kredytów. Spoko, bo teraz wydaje mi się, że będzie można zagrać Ghosta plus flasha. O ile się nie mylę. Mam nadzieję, że moja matematyka mnie nie myli. Jeżeli chodzi o jego przycisk E, czyli mroczna zasłona, to są ciekawe zmiany. Po pierwsze, teraz nie będziecie mieli dwóch smoków za darmo, tylko zmniejszono liczbę zapewnionych ładunków umiejętności popisowej z 2 do 1, czyli tylko jeden smok będzie za darmo, a drugiego smoka będziecie musieli dokupić i będzie on kosztował 100 kredytów oraz czas odnowienia smoka wydłużono z 35 sekund do 40, czyli tylko jeden smok jest darmowy, a drugiego musicie kupić za 100 kredytów. Jeżeli chodzi o krok w mrok, czyli teleport Omena, pod przyciskiem C, zwiększono po prostu jego koszt ze 100 do 150 kredytów. Omawiając generalnie te wszystkie nerfy, wydaje mi się, że widzicie taką tendencję, że większość agentów dostaje nerfa na koszty umiejętności. Biorąc pod uwagę, że mamy też obniżenie ceny broni, do którego niedługo przejdziemy, ma to na celu zrobić taką sytuację, gdzie częściej będziecie po prostu używać broni niż swoich umiejętności. No, prosta piłka. Jeżeli chodzi o piłki, to podkręcona piłka Phoenixa pod przyciskiem Q, czyli jego flash, również zwiększona cena, zwiększono koszt z 200 do 250 kredytów. Następnie Biedna Raze. Po pierwsze, dopracowano wygląd modelu, kogo to obchodzi. Po drugie, C Boombot zwiększono koszt z 200 aż, uwaga, do 400 kredytów i jej ultimate zwiększono liczbę wymaganych punktów ulta z 7 aż do 8. Czyli nerf na Boombota bardzo mocny, ale wydaje mi się, że zasłużony, chociaż ciężko powiedzieć. Mega dużo informacji daje Boombot, plus może zabić, a 400 kredytów wydaje się bardzo dużo. Jak za taką umiejętność, będzie trzeba zobaczyć po prostu w grze, jak wyjdzie. Następnie Reyna, rzut okiem C, czyli jej flash, zwiększono koszt z 200 do 250 kredytów, czyli tak jak w przypadku większości flashów innych agentów. Następnie biedna Sage, która od wyjścia gry dostała taką ilość nerfów, wydaje mi się, że największą ze wszystkich agentów, dzisiaj dostaje również nerfa. Q, spowalniająca kula, zwiększono koszt ze 100 kredytów do 200 kredytów na każdej tej umiejętności. C, kula bariery, czyli ściana, zwiększono koszt z 300 do 400 kredytów oraz wskrzeszenie pod przyciskiem X, zwiększono liczbę wymaganych punktów ulta z 7 do 8. Papa Sage. No nie wiem, no wydaje mi się, że ta zmiana, jeżeli chodzi o Sage, już jest trochę overkill tej postaci. I tak już nie była grana na każdej mapie, tak jak to było kiedyś, a te nerfy dalej ją kują, no szkoda, smutno mi, bo wydaje mi się, że Sage był akurat w dość dobrym miejscu. Następnie pani Skye i tutaj są większe zmiany, tak samo jak w przypadku Breacha. Po pierwsze, wilczy cios pod przyciskiem Q, czyli po prostu jej wilk, zwiększono zasięg wizji z 1750 jednostek aż do 2250 jednostek, wydłużono maksymalny czas trwania ogłuszenia z 3 do 4 sekund oraz zwiększono koszt z 200 do 250 kredytów, czyli ten wilk będzie po prostu dalej widział i to jest zmiana na duży plus, bo będziecie mogli go używać dużo bardziej tak jak drona sowy. Największa zmiana Skye jest na jej flashach. Po pierwsze, zmniejszono liczbę ładunków z 3 do 2, tak jak w przypadku Breacha. Po drugie, teraz ładunki są uzupełniane w trakcie odnawiania, które trwa 40 sekund, czyli jak macie dwa flesze kupione, rzucicie jednego flasha, to po 40 sekundach wam on się odnowi, ale na następną rundę już nie przejdzie. Ogromny, naprawdę ogromny buff to fakt, że Skye nie będzie musiała już ponownie wyposażyć umiejętności, aby aktywować błysk, czyli jak rzucicie swojego flasha i ten ptak leci, możecie wyciągnąć broń i aktywować flasha strzelając. Idealnie podczas strzelania możecie aktywować flasha, co oznacza, że sami sobie możecie rzucać po prostu flesze i wychylać po swoich pop flashach. To jest niesamowicie duży buff. Sokół z przewojennego świata potrafi teraz wlatywać w ciaśniejsze zakręty podczas swobodnego lotu i lepiej odpowiada na komendy, czyli no bardziej responsywne sterowanie powinno być. Również zmniejszono zakres tłumienia dźwięku sygnalizującego użycie z 3250 jednostek aż do 1250 jednostek. Duży, duży nerf oraz zwiększono koszt ładunków ze 100 do 250 kredytów. Wydaje mi się, że na plus zmiany będzie można tą Skye grać dużo bardziej pod siebie. Niby macie mniej flashów, ale podczas trwania rundy możecie teoretycznie użyć ich więcej, bo one wam się odnawiają po 40 sekundach, jeżeli je kupicie, więc spoko. Następnie pan Hanzo, łucznik Valoranta, czyli Sowa.
Q, strzała piorun, zwiększono koszt ze 100 kredytów do 150 kredytów. Jeżeli chodzi o przycisk E, wydłużono czas odnawiania z 35 sekund do 40 sekund. Sowidron, przycisk C, zwiększono koszt z 300 kredytów do 400 kredytów oraz na jego ultimate zwiększono koszt ulta z 7 do 8 punktów. Czyli mamy followowany dokładnie ten sam system jak na innych agentach, wszystkie umiejętności droższe, nerf agenta i dalej. Następnie pani Viper. I powiem wam szczerze, tutaj spodziewałem się dużo większego nerfa, patrząc na to, jak inni agenci są nerfieni, a jedyną zmianę, jaką mamy, to jest na jej umiejętności C, czyli jadowite ukąszenie, Snakebite, po prostu Mołotow. Zmniejszono czas trwania z 8 sekund do 6,5 sekund. Kwas rozprowadza się szybciej wewnątrz chemicznej strefy Viper, uczyni ją zabójczą dla wrogów, którzy będą się w niej znajdować przez cały czas jej trwania. Zwiększono koszt ze 100 kredytów do 200 oraz zwiększono koszt kredytów ze 100 do 200, czyli krótszy Mołotow, droższy, ale będzie szybciej się rozchodził, jeżeli jesteście w swoim smoku bądź ultimate. Szczerze oczekiwałem, że Riot bardzo mocno znerfi Viper w tym patchu, a nie dostaje praktycznie żadnych zmian, tylko właśnie małe zmiany na tym Snakebite'cie. Wiadomo, trochę wpłynie to na rozgrywkę, ale dalej no. Kurde, Viper jest za silnym agentem. Halo, Riot, jak nerficie wszystkich agentów, to może, nie wiem, za Viper się weźmiecie. Pan Yoru! Jak myślicie? Obecnie Yoru powinien dostać buffa czy nerfa? Ja osobiście uważam, że powinien dostać buffa. A co do Yoru dostaje? Yoru dostanie nerfa. Po pierwsze, droższe jego Q, czyli droższy jego flash o 50 kredytów z 200 na 250, a po drugie w targecie pod przyciskiem E wydłużono czas odnowienia z 35 sekund do 40. Tak, Riot, nerfcie Yoru, wcale to nie jest tak, że jest obecnie najgorszym agentem w grze. Nie. Dobra, nie chciałem się za bardzo rozpowiadać na temat zmiany agentów, bo ten film miałby jakieś 50 minut, biorąc pod uwagę, ile tych zmian było. Teraz przejdziemy do zmian broni, ponieważ również praktycznie każda broń w Valorancie została zmieniona. Jeżeli chodzi o wszystkie bronie, czyli te zmiany, które przeczytam wam teraz, tyczą się każdej pojedynczej broni, zmniejszono spowolnienie wywołane oznaczeniem nabojami z 75% do 72,5%. To jest taka zmiana, o którą bardzo dużo osób prosiło jeszcze podczas samej bety i to w pewnym momencie zostało trochę zmniejszone, ale dalej te spowolnienie po tym, jak zostaliście trafieni, jest zdecydowanie za duże. Tutaj zmiana o 2,5%, nie wiem, jak to się przełoży na gameplay, czy będziecie faktycznie czuć, że możecie szybciej biegać po dostaniu strzału niż jest obecnie, bo obecnie jak dostajecie hitka z karabinu, to jesteście przykuci do ziemi dosłownie, więc teoretycznie trochę szybciej będziecie mogli biegać. I druga zmiana, zmniejszono martwe strefy broni z 30 do 27,5%. Jeżeli dobrze to rozumiem, biorąc pod uwagę opis na dole, chodzi o to, że teraz o 2,5% powinniście mieć mniejszą prędkość ruchu, żeby strzelać celnie. Czyli teoretycznie lekko nerf strzelania w chodzeniu biegu do 2 punktów oraz niecelność biegu pozostaje bez zmian na poziomie 5 punktów, ale fakt, że zmniejszono niecelność przy chodzeniu z 1,3 do 2 punktów kompletnie eliminuje strzelanie podczas chodzenia na shifcie. Może nie kompletnie, ale w, nie wiem, 70% przypadków Eliminuje po prostu strzelanie podczas chodzenia. To jest zmiana na ogromny plus. Po drugie, wszystkie bronie ciężkie, zwiększono niecelność przy chodzeniu z 0,5 punkta do aż 2,4 punkta oraz niecelność biegu również zostaje bez zmian, czyli nerf tak samo jak w przypadku karabinów. Następne bronie, pistolety maszynowe. Zwiększono niecelność przy chodzeniu z 0,3 aż do 1 punkta, zwiększono niecelność w biegu z 2 punktów do 2,5 punktów, czyli tutaj również pistolety maszynowe dostają nerfa po strzelaniu w biegu. Pistolety maszynowe, przypominam, to przykładowo Spectre. Następnie Pan Classic, zwiększono niecelność przy chodzeniu z 0,25 do 0,84 punkta oraz zwiększono niecelność w biegu z 1,5 do aż 2,1 punkta, czyli nerf pistoletu, jeżeli chodzi o bieganie podczas pistoletówek na klasiku. Dalej Frenzy, zmniejszono koszt z 500 do 450 kredytów, czyli dalej nie możecie zakupić armora, ale 50 kredytów tańszy Frenzy. Zwiększono niecelność przy chodzeniu z 0,25 aż do 0,8 punkta oraz zwiększono niecelność w biegu z 1 do 2 punktów, czyli Frenzy dostaje po głowie mocno. Następnie Ghostik, zwiększono niecelność przy chodzeniu z 0,25 punkta do 0,92 punkta oraz zwiększono niecelność w biegu z 1,85 do aż 2,3 punkta. Również Ghostik dostaje po głowie. I teraz przejdziemy do szeryfa. Zwiększono niecelność przy chodzeniu 0,25 do 1,2, czyli praktycznie tak jak w przypadku innych pistoletów, oraz zwiększono niecelność w biegu z 2 punktów do 3 punktów. To były zmiany ogólne broni, czyli kategorii broni. Czyli ogólnie podsumowując to wszystko, teraz strzelanie podczas chodzenia i w niektórych broniach strzelanie podczas biegu będzie trochę mniej celne. Teraz przejdziemy do zmian poszczególnych broni. Po pierwsze Judge. Zwiększono koszt z 1600 do 1850 kredytów, zmniejszono spadek obrażeń w odległości 10 metrów z 13 punktów do 10 punktów obrażeń na kulę oraz zmieniono spadek obrażeń w odległości 15 metrów z 10 punktów na 7 punktów obrażeń na kulę, czyli nie dość, że będzie droższy, to jeszcze będzie mniej bił na dalekie odległości. Jeżeli chodzi o Bulldoga, który zdecydowanie potrzebuje nerfów, bo nikt kompletnie nie gra Bulldogiem, autentycznie nikt nie gra Bulldogiem. Zwiększono szybkostrzelność strzelania z biodra, tryb ciągły z 9,15 do 9,5 pociska na sekundę, Bulldog będzie po prostu szybciej strzelał oraz zmniejszono koszt z 2100 na 2050. Wydaje mi się, że nie będzie to wystarczający buff, żeby Bulldog był grany częściej, ale kto wie, będzie trzeba zobaczyć w rozgrywce. Będzie szybciej strzelał i będzie tańszy o 50 kredytów. No spoko w sumie. Następnie Shorty, Stinger, Bucky, Marshal, Ares oraz Operator. Wszystkie te bronie będą tańsze. Shorty cena zmniejszona z 200 na 150 kredytów, Stinger z 1100 na 950 kredytów, Bucky z 900 na 850 kredytów, Marshal z 1000 na 950 kredytów, Ares z 1600 na 1550 kredytów oraz Operator, co mnie najbardziej cieszy, z 5000 na 4700. Ze zmian broni to wszystko. Następnie dostajemy bardzo ciekawe zmiany, jeżeli chodzi o tryb rankingowy. Po pierwsze, zmniejszono szansę na poczucie utknięcia w danej randze na starszych kontach. Poprawa waszych umiejętności powinna być odzwierciedlana w randze, niezależnie od wieku konta.
Po drugie, dokładność matchmakingu została usprawniona na wszystkich rangach, co powinno skutkować płynniejszym awansowaniem na kolejne rangi i zapobieganiem sytuacjom, w których gracze zdobywają rangi za szybko lub spadają za nisko. Wygrane gry to wciąż najważniejszy czynnik, lecz indywidualne wyniki również będą brane pod uwagę w matchmakingu, aby poprawić jego działanie dla rang od nieśmiertelnego wzwyż. Dodatkowo wyrównane mecze będą teraz miały mniejszy wpływ na zyski i straty punktów, jeżeli chodzi o oceny rankingowe oraz dostosowano krzywe oceny rankingowej, więc awansowanie na kolejne rangi lub spadanie niżej nie będzie już tak nieprzewidywalne. Również zaktualizowano rozkład rang i dodatkowo maksymalną rangę, jaką możecie zdobyć po placementach startujących z wtorku na środę, to będzie ranga Diament 1. Jeżeli miałbym podsumować wszystkie zmiany trybu rankingowego, to czysto teoretycznie wszystkie mecze powinny być bardziej fair od startu następnego epizodu, czyli teoretycznie będziecie dostawać bardziej wyrównane spotkania, gdzie gracze będą na równym poziomie, ponieważ będzie się bardziej adekwatnie do swoich umiejętności awansowało oraz spadało. Nie będzie takich dziwnych przypadków, że super wam idzie, nie wiem, wygrywacie 3 mecze, macie awans i później spadacie, bo dostajecie jakichś totalnych głąbów do drużyny. Zgaduję, że dalej w pewnym stopniu tak będzie, ale czysto teoretycznie według Riotu będzie to dużo płynniejsze. Zobaczymy, jak to faktycznie wyjdzie. No i dodatkowo, jeżeli chodzi o rozstawienie w trybie rankingowym, wasze placementy to maksymalnie D1, Diament 1 będziecie mogli w placementach dostać. Następnie aktualizacje wydajności. Czysto teoretycznie od następnej aktualizacji gracze ze sprzętem średniej oraz wysokiej klasy mogą doświadczyć aż do 6% poprawy wydajności, co jest wynikiem poniższych zmian, które możecie sobie zobaczyć teraz na monitorze. W teorii, oczywiście powiem tutaj w teorii, będziecie mieli od teraz 6 FPS-ów więcej. Mówię to w teorii, ponieważ w ostatniej aktualizacji było napisane, że będzie 1% FPS-ów więcej, a okazało się, że gracze stracili jakieś 10% FPS-ów i wszyscy narzekali na Reddicie, więc mówię, że to w teorii. Akurat Riotowi bym kompletnie nie wierzył, jeżeli chodzi o poprawienie FPS-ów, bo to sami dobrze wiecie, że różnie bywa z FPS-ami w tej grze. Jeżeli chodzi o taką ciekawą zmianę, dostajemy nowego killfeeda. Będzie bardziej zanimowany ten killfeed, będą pokazane asysty i będą pokazane również niektóre umiejętności użyte w następujący sposób, czyli jest lista zabójstw, asysty, wszystkie zdjęcia zresztą nowego killfeeda macie obecnie na ekranie po prostu, możecie sami ocenić. Mi się ten killfeed podoba, według mnie jest lepszy od tego, co był, jak trochę pograłem sobie też na customach, to bardzo fajny feeling jest tego killfeeda, bo on tak jakby żarzy się ogniem w pewnym momencie, jeżeli zdobędziecie parę fragów, czy idziecie po ace'a, więc spoko, spoko zreworkowany ten killfeed jak dla mnie. Jeżeli chodzi o grę niestandardowej, dostajemy niesamowicie ważną nową opcję, czyli cofnięcie rundy, czyli w trakcie meczu podczas organizowania turniejów będziemy mogli cofnąć rundę do rundy poprzedniej albo do rundy, w której coś po prostu złego się stało i to jest niesamowicie ważne dla integralności, dla generalnie fair play na turniejach, bo nie będzie trzeba resetować gierek, tylko będzie można cofnąć rundę do po prostu w jakim była, więc to jest super zmiana. Generalnie dostajemy coś takiego na pozór przepustki bojowej, darmowej, nazywa się przepustka pierwszego roku i będzie całkowicie darmowa oraz będzie zawierała całkiem fajne przedmioty według. Będzie ona dostępna podczas patcha 3.0 i zniknie po pojawieniu się patcha 3.1, więc będziecie mieli tylko bodajże 2 tygodnie na zrobienie tej darmowej przepustki bojowej. No i również wcześniej zapowiadany boost na zdobywanie expa przychodzi do gry. 8% więcej punktów doświadczenia za jednego dodatkowego gracza, 12 za dwóch, 16 za trzech oraz 20 za pełną grupę, czyli maksymalnie jak będziecie grali w piątkę z ziomkami sobie swoimi. Jak nie macie ziomków, zapraszam na mojego Discorda w opisie. Będziecie dostawali 20% więcej expa. I również to będzie dostępne tylko podczas patcha 3.0, więc będziecie mieli 2 tygodnie na zrobienie tego. I kolejna zmiana jest niesamowicie super. Była w Overwatchu, była w LoLu. A co to jest? Na stałe dodajemy też poziom konta. To kolejny dowód uznania i zarazem nagroda dla naszych graczy za spędzony czas we wszystkich trybach Valorant, czyli teraz wasze konto będzie miało poziom i im więcej gracie, tym wyższy poziom będziecie wbijać. Poziomów jest bodajże nawet 500. I wyglądają ramki z poziomów tak, więc będziecie mogli sobie wbijać coraz wyższe poziomy i chwalić się, kto bardziej no life w Valoranta i nie ma życia, no tyle. Następnie naprawiono parę błędów, jeżeli chodzi o agentów, możecie zobaczyć teraz. Jeżeli chodzi o błędy w trybie rankingowym, możecie zobaczyć teraz. Jeżeli chodzi o błędy w trybie społecznościowym, możecie zobaczyć teraz. Jeżeli chodzi o błędy o wsparcie merytoryczne, czy to jest wsparcie merytoryczne, nie wiem, możecie zobaczyć teraz. I błędy z rozgrywką możecie zobaczyć teraz. No i oczywiście, oprócz tych wszystkich zmian, które przedstawiłem w tym filmie, który prawdopodobnie ma już z pół godziny, dostajemy również, nie zapominajmy, nowego agenta, KAY/O. U mnie na kanale macie omówienie jego umiejętności i również wraz z dniem jutrzejszym będę grał po prostu only KAY/O, bo ta postać jest totalnym sztosem i polecam wam przetestować sobie również KAY/O, bo naprawdę mega, mega przyjemnym jest agentem i jutro wchodzi również do rozgrywki, więc powodzenia, możecie napisać, czy będziecie go kupować, czy będziecie grać, a ode mnie to już wszystko, to są wszystkie zmiany, jeżeli chodzi o tą aktualizację nadchodzącą właśnie w nocy z wtorku na środę. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, mi chce się cholernie pić, bo graliśmy jeszcze dzisiaj turniej, na który was również zapraszam, Twitch Rivals, godzina 13. Jestem mega zmęczony, ale chciałem nagrać dla was właśnie te omówienie patcha, żebyście jeszcze przed dniem jutrzejszym mieli wieczorem te nagranie patcha, więc jak doceniacie, łapa w górę, komentarz i do usłyszenia w przyszłych materiałach.